Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, no pojeździmy sobie i dzisiaj pewnie trochę krócej będzie, no bo jest mokro ogółem i tak średnie jest warun, ale jest śnieg wyczekiwany przeze mnie. Tak naprawdę on już się roztapia, że tak powiem, bo jest na plusie, no ale jest. No i co no, ogółem jeszcze jestem trochę chory. No i też przy, wczoraj nie było filmu, też wstawiłem o tym posta, bo była strasznie słaba pogoda. No ale no co, bez przedłużania, my tam widzimy się pod barem. Oj. O, fajnie wyszło. No i co? I już jedziemy pod bar. Dobra, dojeżdżamy pod bar i się rozgrzejemy. Jak zawsze. Sobie coś porobimy. Więc no na razie fake, tak zwykły. Ech. Też w ogóle nie wiem, jak w sobotę film będzie, czy będzie z działki, czy jak. Najwyżej odśnieżę, ale też zobaczę, jak to będzie. Ale to zobaczymy, tak? Na razie, o. Na razie fake. O. No i git. Teraz o, sobie poprawię sznurówkę i fake bara yy, robimy. Znaczy fake bara, fake'a z tym szurnięciem. O, spoko. Tylko jeszcze bardziej spróbuję pociągnąć. Uff, to lepiej wyjdzie. Już czuję, że hebelek nie łapie. <laughs> Nie no, muszę bardziej do tyłu się bardziej pochylić. O! O, teraz było. Fajnie. No i co? Teraz tego drugiego fejka. Zobaczymy, jak siądzie. Nie no, ja mało powietrza mam jakoś. Albo mi się znowu zdaje. Dobra, więc... O. Ten drugi fake szybko. Więc tak. No spoko, ale jeszcze raz. Wiem, że lepiej zrobię. Ło. Fajnie teraz siadło. Nie no, jakoś. Mi się tak zdaje chyba. Dobra, no i robimy teraz fake bara sobie od razu. No spoko. No i jeszcze raz.
Fajnie. No jeszcze raz i robimy sobie jakieś barspinki. I zobaczymy, gdzie pojedziemy. Pod Starogminę pewnie. Uff. Fajnie. No i próbujemy dwa bary. Fajnie, fajnie. No jeszcze raz robimy. I też ogółem nie wiem, czy w ogóle w sobotę będzie śnieg, bo ma jeszcze na plusie. Po, podobno ma, się, ma, ma jeszcze wrócić takie ciepło, że poniżej dziesięciu, ale tak do ośmiu jakoś. I tak pokazywało na sobotę, ale nie, może im się zmieniło już. No i nie wiem, no zobaczymy, tak? Zobaczymy w sobotę. Na razie robimy jeszcze. W sumie od razu jadę, robię te dwa bary. I barspinki inne zaraz i coś jeszcze porobimy. Zobaczymy co tak. No i dwa bary. Fajnie. I od razu te te. O! O. No i co? Próbujemy bara do pobara. No tam, niech będzie. No i ja sobie rękawy, albo w sumie zostawię. Dobra. Zaraz pobawimy się w triala jeszcze, tak szybko. Pokażę wam. Albo od razu w sumie. Zobaczcie. Także coś takiego. Jak mi hebel załapie, to będzie dobrze. Coś o takiego. Jakby mi hebel łapał bardziej, to było zarąbiście. Ale jeszcze raz. Tak jak trzy razy podskoczę, to już rekord będzie. Czekajcie. Uj. Raz. <laughs> Nie no, jeszcze raz próbujemy. No i jedziemy, tak. Ale dwa razy mi tak wyszło, raz fajnie.
Ło. Ale triale są normalnie ten. Trialowiec. I bar spin. Jo. No i co? Widzimy się po Starogminu, albo tam gdzieś jeszcze. Zobaczymy. Dobra. No i dojeżdżamy pod Starogminę. I nie wiem, czy coś porobimy, bo ono jest mokro. Nie wiem, czy na GoPro to będzie widać, ale jest bardzo mokro. Podjadę tutaj, gdzie jeden osiem robię zawsze. No tak, tak... Tak średnio jest. No ale można coś spróbować, tak? No i nie wiem, najwyżej się przejdziemy jeszcze na działkę. To zobaczymy, jak tam wygląda warun. Ile śniegu tam jest. A teraz to tak zrobię. O. No dobra, no nie wiem. To chyba próbujemy se zrobić ten jeden osiem jakoś. Ło. No spoczko. Teraz może spróbuję szybciej pojechać, to lepiej wyjdzie.
Siema. Siema. Siema.
Siema.
Siema.
Co?
Jest sushi.
Co?
Ta? Ta?
Dobra, no, jak widzicie, y, Kasperek. <laughs> No, Kasperek, spotkałem Kasperka. No i co? Robimy jeszcze jakieś jeden osiem chyba. I zaraz będziemy lecieć już. Czekajcie, tu skręcę. To nie wiem, no chyba próbujemy te jeden osiem. Zobaczymy, jak wyjdzie, jeszcze se tutaj gdzieś zrobimy. I zobaczymy, gdzieś pojedziemy dalej. Bara z Bunny Hopa nawet nie wiem, czy chcę próbować, bo wiem, że nie wyjdzie, bo jest ślisko. I zaraz jeszcze nogi mi się poślizgną czy coś. Także... No, próbujemy. Ale szczerze, że ja z takiej prędkości jeszcze to przekręcam. Nie wiem, szczerze, jakby było sucho, tak fajnie by było. Wiem, że wolno jadę na te jeden osiem, no ale jest mokro. Jakby było sucho, to bym jechał z dziesięć razy szybciej. Teraz spróbuję szybciej pojechać i zobaczę. Może... Może zrobię, jak będę szybciej jechał. Także zaraz jeszcze robimy sobie. No, fajnie wyszło już. Na początku yy, tragedia. No ale dobra, jeszcze zrobimy sobie jeden jeden osiem i zobaczymy. Może zaraz już się będziemy zwijać.
Jo, fajne. No i nie wiem, jedziemy w tamtą stronę. Ym, tam jeszcze co coś zrobimy. Szczerze, jak, no jest mokro i dlatego ja tak, no boję, ogółem jak jest mokro, to się boję robić z dużej prędkości rzeczy. No i co no, jak będzie su- no nie wiem, no, może będzie sucho w tą sobotę przynajmniej. Będzie śnieg, będzie sucho. To już yy, będzie fajniej. No dobra, jeszcze se wheelie zrobimy. I nie wiem, może jeszcze tam jedenaście se zrobimy, albo na działkę lecimy, se obczaić warun szybko. Dobra, no i zobaczę jaki, jak jest tam. Jak jest w miarę spoko, to se zrobię jedenaście, a jak nie, to jedziemy od razu na działkę. Ojej. Jeszcze raz. Fajnie. Tutaj już z większej prędkości. Przekręcone, fajnie. No i co? Jedziemy. Oj, oj, o, tutaj jest tragedia. Dobra, jedziemy na działkę i obczajmy sobie, jaki jest warun. Dobra, dojeżdżamy na działkę i... Co tu się stało? Aha, bo te krzaki stąd wyrywali. Aha. No to nieźle. Dobra, zobaczymy. Podjedziemy sobie na działeczkę i... O. Nie, no nie. Co to jest? Nie, dobra, myślałem, że to... No, główienko. <laughs> No dobra, szybko jedziemy na tę działkę już. Zobaczymy warun. Nie no, szczerze, ja myślę, że od razu na kickery idziemy. Od razu kickery latamy. Jeszcze beko robimy. Ale... Ojć. Tutaj jest ogółem jeszcze o, w miarę. Tutaj też. Jak z tym... O, wybiciem. Tu jest widać, że ten... Wybicie jest twarde, a tutaj przy treningówce... Tutaj jest taka treningówka.
Nie, treningówka jest twarda i nie ma bagna. A zaś na tej bandzie jest. Powtarza się historia ten, jak rok temu. Tu też jest woda? Nie. A dziury? No spoko. O, jakie lądowanie kickera. Zobaczcie, nie no, klasa. Troszkę śniegu jest. A się lepi fajnie. Ja sobie bałwana tu ulepię. Tylko jeszcze zaczynamy ten lód. No już kończymy, no. Co mam powiedzieć, tak? A to nie jest lód nawet. Dobra, no to ja dziękuję wam za oglądanie. Kończymy. Jeszcze może zaraz będziemy się widzieć, jak tego bałwanka jakiegoś małego sobie ulepię. Dobra, ogółem to ulepiłem sobie taką kulkę. Bałwana nie robiłem. Tak trochę sobie tu pojeździłem, jest taka kuleczka. No jakbym posiedział z piętnaście minut, to ona pewnie była gdzieś taka. Ale już się zimno robi ogółem. Więc już idę. No spoko jest. Jak coś, to jeszcze jutro się podlepi, żeby taka fajna duża była. Nie no, teraz można latać. W sobotę jak będzie jeszcze śnieg, to ja, nie wiem, na lądowaniu go zostawię, to może by się coś pokatowało. Może miękko jakoś będzie. No dobra, no. Już bez przedłużania. O, kuleczka stoi, a my widzimy się w sobotę.